Jak pić ostropest plamisty? Ostropest plamisty do picia. Oczywiście najczęściej, kiedy patrzymy na ten ostropest, to nam wydaje się, że trzeba go dodać do sałatki, zjeść tak normalnie, ale oczywiście dobrym rozwiązaniem jest też przygotowanie ostropestu w ten, takiej postaci, żeby można było go po prostu wypić. I tutaj możliwości jest kilka. Pierwsza z nich, o której jest albo będzie materiał, czyli napar z ostropestu. Coś bardzo prostego, ponieważ drobno zmielony ostropest po prostu zalewamy wodą, odstawiamy na te piętnaście dwadzieścia minut, parzymy przez te piętnaście dwadzieścia minut i mamy coś gotowego do picia. Pijemy jak zawsze z osadem. Tutaj warto dodać jakichś innych ziół, może troszkę miodu czy jakiegoś zdrowego słodzika, tak żeby ten smak był pozytywny, bo smak naparu z ostropestu no jest dosyć taki sobie, delikatnie mówiąc. Ale to nie jedyna możliwość. Oczywiście kolejną sprawą są nalewki. Nalewkę robimy, można powiedzieć, tak jak <laughs> większość nalewek, te drobne ziarenka ostropestu po prostu zalewamy odpowiednią rzeczą, odstawiamy na jakiś czas wstrząsając, no i po dziesięciu czternastu dniach mamy coś, co już możemy pić. Oczywiście, żeby poprawić funkcjonowanie naszego organizmu. Kolejną rzeczą, którą wspominam też na materiale o tym, w jaki sposób można, jaki jest przepis na ten napar z ostropestu, jest zalanie po prostu nasion zimną letnią wodą, odczekanie kilku godzin i otrzymujemy taką papkę, troszkę oślizgłą, coś jakbyśmy zalali len i możemy to pić, tylko nie pijemy tego dłużej niż na przykład dwa tygodnie i musimy zrobić dłuższą przerwę. To też jest coś do picia, ale o ile to jest raczej płynne, to raczej bym to polecał do stosowania na naszą skórę, jako taka maseczka. I to też świetnie się sprawdzi. Kolejną rzeczą, gdzie możemy wykorzystać ten ostropest i do picia, jest wszelkiego rodzaju koktajle i szejki. Często o tym zapominamy, dodajemy nasion chia, lnu, wszystkich tych najróżniejszych rzeczy, ale zapominamy o tym, że również nasz zwykły, normalny ostropest plamisty po odpowiednim zmieleniu można dodać do takiego, do takich rzeczy. Czy to w mniejszej, czy większej ilości. Oczywiście w większej lepiej nie, ponieważ i to smak może troszkę zepsuć i też te właściwości ostropestu przecież nie zwiększają się w sposób wykładniczy, im więcej go stosujemy, tym lepiej. Dlatego na przykład ta łyżeczka tego drobno zmielonego ostropestu do jakiegoś szejka, koktajlu, do czegoś takiego, to już jest świetna sprawa. I smaczna, co najważniejsze, bo o tym często zapominamy, to jest też bardzo smaczna rzecz, ponieważ tam łączymy całą masę rzeczy.
Nie pamiętam, czy wspomniałem, kiedy mowa o naparze z ostropestu, o naparze z większości ziół, czy tych takich produktów, które mają wspierać nasz organizm, musimy pamiętać, że warto łączyć większość ziół. Na przykład do tego naparu z ostropestu dodać tej mięty, kopru włoskiego, mniszka lekarskiego, nagietka, tak żeby nie tylko poprawić smak, ale też, mm, można powiedzieć, możliwości tego, możliwości, w jakich wpływają na nasze ciało. Oczywiście niektórzy tutaj też zaliczą owsianki, też, czy też wszelkiego rodzaju płatki. No, to jemy, może troszkę pijemy, tam też można dać, dodać tego ostropestu, ale spróbujmy na mniejszej ilości. Czy po prostu ten ostropest nie zepsuje nam smaku potrawy. Żeby z czegoś, co nam pomoże i oczywiście by nam pomogło, nie zrobić czegoś, co jest niesmaczne i nie będziemy mieli nawet chęci tego wypić. A niektórzy ostropest piją w ten sposób, że drobno zmielone na łyżeczkę do buzi przepijają jakimś, jakąś wodą przygotowaną, oczywiście letnią. No i to jest ich sposób na picie ostropestu. Dlaczego warto? No o tym raczej wiemy. Wsparcie dla wątroby, wsparcie dla naszych nerek, dobrze wpływa na naszą skórę, dobrze wpływa na nasz układ pokarmowy, dlatego ostropest plamisty jest jedną z tych rzeczy, którą naprawdę warto wrzucić do swojej diety, do swojej kuchni. Dziękuję za uwagę. Zapraszam jak zawsze do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka. Spójrz na inne materiały dotyczące ostropestu. Spójrz też na, ogólnie na inne materiały, na inne kanały. Udostępnij, poleć, opublikuj. Doskonale wiesz, co możesz zrobić dla rozwoju tego kanału. Do usłyszenia ponownie i zobaczenia.